Jestem gotowy, czekam na rozkaz.
Zastrzel go.
Przyjąłem.
Co jest? I co?
W dzisiejszym wydaniu. Mimo zamieszek Polacy nie rezygnują z wycieczek do Egiptu. Turyści chcą w pełni uczestniczyć w zwalczaniu dyktatorskich rządów Mursiego. Fascynacja naukowców meteorytem, który spadł w Rosji na początku lutego, nie maleje. Dane z ponad 20 stacji infradźwiękowych są zastraszające. YouTube'owy bloger Adbuster wciąż podbija serca internautów. Liczba widzów jego kanału wciąż rośnie. Dzień dobry Państwu, Edyta Dopierała-Hutchinson, zapraszam na dziennik. Na początku informacja z ostatniej chwili. Niezwykle groźny przestępca narkotykowy Roman K. został namierzony w małej miejscowości Przedmieście Szczebrzeszyńskie, położonej w województwie lubelskim. Miał tam zostać zastrzelony, jednak snajper trafił w beczkę z łatwopalną substancją, która zabiła prawdopodobnie jego dziewczynę. Miała 19 lat. Będziemy Państwa informować na bieżąco. Przechodzimy do napiętej sytuacji w Egipcie, gdzie wciąż trwa proces.
Miałem do ciebie zaufanie. Miałeś możliwość wyboru snajpera.
Był najlepszy.
Tak?
Tak, był najlepszy.
To czego nie umiał go zabić?
No i jest nasz wspaniały snajper. Co to miało w ogóle być? Co to miało być? Co ty narobiłeś?
Ej, spokojnie.
I co ty teraz zrobisz z tą kobietą?
Ale ja nie chciałem.
Masz jej wysponsorować pogrzeb, rozumiesz?
Ej, nie będę się z tobą kłócił.
Wynocha stąd!
Miałem taki zamiar.
Mam nadzieję.
Andrzej, nie możemy się teraz kłócić. Znamy Romana nie od dzisiaj.
No wiadomo, prowadzimy śledztwo od 5 lat.
Wiesz, że on będzie się mścił?
Pewnie tak.
Aha.
Na przyszłość naucz się lepiej strzelać.
Ej, nie, proszę.
Pamiętasz, co ci mówiłem? Mamy pierwszą ofiarę.
Mogłeś przyjść z kolegami.
Dobry wieczór, Edyta Dopierała-Hutchinson, zaczynamy dzień. Rodzi czy nie? To pytanie zadają sobie miliony ludzi na całym świecie. Życie zatrzymało się przed szpitalem świętej Mary w Londynie, gdzie wkrótce ma przyjść na świat potomek księżnej Kate i Williama. Planowo dziecko ma urodzić się w sobotę. Ujawniono, że przy porodzie będzie obecny książę William oraz matka Kate. Poród ma odbierać dwóch ginekologów po...
Edytko. Co się stało? Edytko!